Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Charytatywnie. Z tej strony Covers, a dziś zagramy sobie w FIFA Ultimate Team. Jestem w trzeciej lidze, mam taki oto skład. I teraz zagramy sobie zwykły sezon online. Po ostatnim meczu, kiedy mogłem wejść do drugiej ligi, jednakże nie udało się to, ponieważ wygrywając 5-1 serwery EA postanowiły dać dupy i wyłączyć się. Tak jest. Okej, więc szukamy przeciwnika. Z góry chcę powiedzieć, że strasznie się cieszę, że ta akcja charytatywnie wyszła i całkiem, całkiem idzie do przodu. Przynajmniej no jest jakiś progres. Coś widać, że to wyjdzie i trzymajmy kciuki do końca, że tak zostanie. Co on tutaj? Angielski skład. Tutaj jest Podolski, Benteke na ataku. Ja no tam widziałem Liverpoolu troszkę.
Pierwszy mecz tego sezonu. Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej.
Dobra. Gramy.
Startują na samym dole, ale zobaczymy, na co ich stać.
Jeśli by ktoś pytał, używam... O, fuck.
Dzisiejsze spotkanie.
Używam pada od Xboxa.
No, udało mu się uwolnić spod opieki.
Dobra.
I teraz dośrodkowanie do Roberta Lewandowskiego.
Ach, mało brakowało.
A teraz Podolski.
Podolski. No, Polak, no ale no dobrze, no. Jak lubi.
Henderson.
Ogólnie jestem ciekaw, co sądzicie o tym, że nasz Lewandowski, albo jak już to mówią, Manejdowski, nie gra już w Borussii Dortmund, tylko w Bayernie.
Schalke atakuje. Przyjął z powrotem.
Wiecie co, to jest w sumie jego sprawa, natomiast według mnie popełnił błąd, bo naprawdę wyszło tak właśnie średnio, ogólnie dla niego według mnie, ale teraz będzie o wiele więcej fanów Polski, znaczy może nie o wiele więcej, ale pojawi się dużo fanów Bayernu w Polsce, to będzie takie, no, sezonowcy po prostu.
No, już jeden z napastników potrafi wykorzystywać sytuację. Spójrzmy. Niebezpiecznie. Zespół. Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie złapał.
Dobra, ale ja się muszę skupić na grze, a nie na gadaniu, bo potem mi to średnio razem wychodzi.
Czy to wykorzysta?
Yeah! Nie!
Piłka opuszcza
O, już myślałem, że karny się wystraszyłem. Dobra. Nie, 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 nie.
Bardzo uderzył prosto w rywala.
Fuck! Uff.
<laughs> Jaki kret. Co to było? Ale wiecie jaka jest FIFA. Dla tych, co pewnie weszli tutaj, to niektórzy po prostu, żeby pomóc, a niektórzy, bo lubią FIFA.
Zastanawia się, czy nie strzela.
I jest, mamy bramkę! Błaszczykowski, tak to się robi, proszę państwa. Kubuś, tobie fryzury nie zmienili, kurna, <laughs> od 0,6 FIFA. <laughs> Ale dobrze, dobrze, gramy.
Świetny po prostu w powietrzu.
Jest 1-0.
Wszystkimi. Nie byłoby tej bramki, gdyby nie fantastyczne i zagranie głową.
O kurde. Dam sobie tryb defensywny. I gramy. Dobra. Hummels. A, Lewandowski oczywiście.
Nie wyszło.
Pewnie wiele z was też zapyta. O, jak ładnie. Jest, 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 jest. Mamy 2-0, ale bramka. Skąd mam takich zawodników? Tak więc ja kiedyś miałem sponsora. Hajs się nie zgadzał, no i reklamowałem pana od końców, natomiast on zbankrutował. Wyszło trochę śmiesznie, ale ludziom się podobało, że tam mogli mieć te 10% więcej, tylko że to już minęło, także.
I Porto zeszczada piłkę.
O, ale kurde, widzę, że koleś nie jest aż takim trudnym przeciwnikiem, albo ja jestem takim świetnym graczem. Oczywiście żartuję. Ja normalnie filmiki tnę na części z FIFA i daję tylko najlepsze akcje, momenty. Tylko i wyłącznie po to, żeby wciągnąć widza, tak jak, no, wciągnąć widza, kurwa. <laughs> Nie, nie o to mi chodzi. Mam na myśli to, żeby zaciekawić odbiorcę moim materiałem. Natomiast tutaj rozmawiałem z założycielem akcji i powiedział, żeby no minimum było te 15 minut, a tam maksymalnie 20, no chyba że jest to filmik z Lola, ale ja mówię, że mam z FIFA. Napisałem, że po prostu tak jak nagram, tak wstawię, to jest FIFA, tu ogółem to różnie wygląda.
Brawa dla Błaszczykowskiego.
Dobra, Lewandowski. O!
Mamy centrę. Uwaga!
Mamy bramkę, 3-0 w 29 minucie. Mam nadzieję, że przeciwnik nie wyjdzie.
Ojej, co się... What the fuck. Okej. Albo EA... No chcę po prostu pokazać, że... Nie. Nie. To jego wina, tak? On wyszedł? On wyszedł, dobra. I co ja mam w takiej sytuacji zrobić? Chcę nagrać na charytatywnie, ale będą wychodzić. Oh my god. W sumie to nawet lepiej, bo będę mógł zrobić dłuższy materiał. Co się zaś stało? Nie. Ten zaś... Nie ma kontraktu. Menadżer. Świetnie. Trzeba będzie szybko zakupić. Dobra. Szukaj kontraktu. Tu jest dla menadżera. Dobra. Za 400 sobie... No nie. Naprawdę będę czekał 30 sekund. O, ogólnie to właśnie skład wygląda tak. To jest mój pierwszy skład. Później mam jeszcze brązowy skład. Jest to skład cały angielski. Taki sobie jakiś złożyłem. Jakbym chciał grać jakieś tam mistrzostwa. No i srebrny sami Polacy. I całkiem fajnie się nim gra. Jeżeli byście chcieli... O, tutaj. Jeżeli byście chcieli jakiś na przykład odcinek ze srebrnych kart, czy z brązowych, to napiszcie, to coś ogarnę. Dobra, mamy już kartę. Nie muszę was zanudzać. Dobra. Użyjemy sobie. Oh my god. Nie. <sighs> Tak, nie zmieniłem składu. Zajebisty jestem. Składy. Odbiór składu. Oficjalny. Użyj. Dobra. To lecimy tutaj na Łazarskim rejonie. Nie jest kolorowo. Następny mecz. I będzie chilloutowo. Jedziemy! Zniszczymy ziomeczka. Gramy, gramy. Jakiś fan Barsy. Ja nie będę w sumie... No mam stroje z Górnika Zabrze. Proszę nie hejtować. Jestem z Katowic. Nie, też tak. To takie poboczne info. Nie wiem, dlaczego mówię o sobie. Ale wiecie, jeżeli już oglądacie filmy na tym kanale, to żebyście się po prostu jakoś, nie wiem, zintegrowali i zapoznali z youtuberami wchodzący <laughs> po prostu będący w tym składzie. Czy będziemy mieć... Gówno będziemy mieć Elia na spalonym.
Mam cię, baby. O, już nie. A jednak, a jednak, a jednak. No w dupę jeża, po co lobowałem. Ja nie wiem, czy wy też tak macie, kiedy gram w FIFA, jestem totalnie zbulwersowany tym, że niestety, ale czasami coś wykonam i nagle, kurde, mogłem to inaczej zrobić tutaj. No, często się zdarza. Dobra. Super, że grę wznowi bramka, średnio mnie to interesuje, chciałbym już strzelić bramkę i może on też zrobi DC. No kurde, sędzia, nie da się grać przez tego chłopca w czerwonej koszuleczce. Ogółem teraz... O, co on zrobił? O. Teraz chciałbym powalczyć o awans do drugiej ligi. Może się udać. Bo potencjalnie wcześniej już bym był w drugiej lidze, gdyby nie EA. Dobra, dobra, dobra. I wpadnie, wpadnie, wpadnie. Jo! Jaki typ wyciągnął spod bramy.
Lepiej wybić tę piłkę.
<laughs> Lepiej wybić, on to wybił idealnie. A ten jeszcze ma do niego pretensje. Dobra, Błaszczykowskim tutaj pobiegniemy.
Piłkę do gry.
O Boże. To było... To zjebałem, dobra.
Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach.
Tak, oczywiście celował w starszego brata, który siedział na trybunach, bo mu zjadł wczoraj... Nie, co ja pierdolę. No, no, no nie! Ten bramkarz jest jakiś posrany. Dlaczego on za każdym razem wychodzi? Będę strzelał z połowy zaraz. Ja nie wiem w ogóle, co to miało być z tym śniadaniem. <laughs> Chciałem być zabawny, nie pykło. Dobra. Tutaj sędzia upomina, zawsze mnie to rozpierniczy. A strzelić? Nie, nie będę strzelał. Dośrodkuję tak leciutko. Tutaj, dośrodkuję, chciałem powiedzieć, podam.
Sergio Busquets.
Dobra, podamy do bramkarza. Spalone? O, jednak nie. W sumie miałbym już chyba z 3 gole, jakby liczyć te wszystkie akcje, które można było wykorzystać.
On często przerywa ataki drużyny przeciwnej, zanim zdołają dotrzeć do linii obrony.
No. Boże, jak ci komentatorzy pierniczą głupoty. To jest potęga. Dobra, tutaj Piszczek wybił. Ło, się wystraszyłem, Piqué. Piqué, hehehe. Ogółem śmieszny żart Pique'a. Powiedział, że odchodzi. To był jego żart. Ale wiecie, co jest najlepsze? Że tylko on to łyknął. <laughs> Tylko on się na to nabrał.
Oni mogą zaatakować.
Ale no jasne, został nasz kochany artysta, no i tak to bywa.
Przejął piłkę tuż przy
Dobra, Aubameyang. Szybki zawodnik. Chodzą plotki, że szybki niczym Bolt.
Luka Modric.
Ale to tylko ploteczki piłkarskie, takie o.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Javier Mascherano. Sergio Busquets.
Dobra, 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 dobra.
No, takie zagrania często kończą się.
Jest, mamy rzut rożny. A rzuty w rożnych w FIFA 14 wbijają często gole. A, wiedział, że wyjdzie, wiedział, że się wychodzi. Nie mogłem go jak zaskoczyć.
Ilkay Gündogan.
Wow, jaka akcja, kurde, FIFA Street, a nie FIFA 14. <laughs> Co? Co to było, wytyfy?
Poza linią końcową.
Zrobimy tak lekko. Zobaczymy, co on zrobi wtedy. O kurde. <laughs> Ten bramkarz to jest jakiś kaleka. Może z daleka nie będzie bronił strzałów. Chociaż często jest tak, że jak nie umie bronić z bliska strzałów, to z daleka właśnie potrafi. No zawsze musi być jakiś...
No i zgranie w pole karne.
Obronił to chyba. W sensie dotknął. O, rzut rożny, dobra. Wrzucamy. Oj, nie pykło.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
No goń go, goń go, Diego Costa. Z tego co wiem, chyba teraz będzie w Arsenalu grał. Brazylijczyk.
Niedaleko obrońca.
Jest. Dobra. Nie, nie jest. Nie jest, nie jest.
Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę
Weidenfeller. Broń! Kurwa! Ej, kurde. Nie, co to było? Przepraszam, po prostu FIFA to jest gra, w której człowiek może być irytację, zdenerwowanie, a nawet depresję, bo no, to jest FIFA.
bardzo wobec dobitki świetnie ustawionego zawodnika.
Postaram się nie używać wulgaryzmów, ale no, to jest FIFA, tu się nie da momentami.
Javier Mascherano.
Ach, dobra. O!
Zdecydował się na strzał.
Jest, nadrobiłem, okej. No, nie było długo, nie miał długo tej swojej przewagi. Aubameyang szybko to nadrobił. Teraz już nie mogłem pomylić się w lobowaniu, tym bardziej, że przegrywam, a ich bramkarz to totalny kretyn. Dobra. Te moje murzynki w czarnych koszulkach tak śmiesznie wyglądają. Pewnie jakby zgasili światła na stadionie, to ich by nie było kompletnie widać, a teraz co się dzieje? Fuck! Alaba wybito. Oh my god. Dobra.
Jordi Alba.
Jordi. Tak. O, piękne podanie.
Dośrodkował.
O, shit. Troszkę to zepsułem, bo w sumie mogłem zrobić niskie dośrodkowanie, przyciskając 3 razy dośrodkowanie dla tych, co nie wiedzą, bo jest takich wiele osób.
Pięknie wpięto, dokładnie do kolegi.
No, takie tipy Coversa. Dobra, mamy piłkę.
Dobre odebranie piłki bez faulu.
O Boże. O, jednak nie Boże.
No zobaczmy, czy sobie poradzi. Przy piłce Xabi Alonso.
Chłopcze, chcesz pomagać charytatywnie, a wiesz, ile tu było grzechów w tym odcinku?
Brawo, ładnie podał. Czy to wykorzysta?
Ogólnie jestem ciekaw, jak mnie odbierzecie, czy raczej pozytywnie, czy raczej negatywnie. O, kurde.
Do przerwy 1-1.
Ech, tak, 1-1.
Koniec pierwszej części spotkania wyrównanej, remisowej. Nie widać faworyta. Trudno będzie rozstrzygnąć któremuś z zespołów to spotkanie.
Ile? No, tutaj widać, że posiadanie piłki 50%. Chociaż wydawało mi się, że ja więcej miałem tą piłkę. Teraz on poszedł sobie zwalić kapucyna, żeby mu potem lepiej szło i żebym ja przegrał, bo nie mogę teraz nic zrobić, bo przecież nagrywam odcinek, ale jednak nie jest z nami!
Ciekaw jestem, czy druga połowa, która się rozpoczęła, przyniesie.
Proszę Państwa! Wychodzi na wolną pozycję zawodnik z jego drużyny, ale my przejmujemy piłkę i proszę Państwa, podanie do Diego.
Z tego miejsca, czy to wykorzysta? Oddaje.
Nie! Zjebałem! Zapomniałem, że ten debil wychodzi. I mogę to zupełnie inaczej rozegrać.
Mu z tego nie wyszło.
Chociażby strzelając finezyjnie.
Zbyt spektakularną bramkę.
O shit, nigga.
Trzeba było po ograniu obrońców strzelić nieco lżej, a dokładniej.
No, tu akurat pierwszy raz się z tą zgodzę. Jest, zajebiście.
Ładna dwójkowa wymiana piłek. Jest okazja!
Nie, no.
Strzał obroniony.
Nie wiem, co ja odwalam.
To na pewno jest niespodzianka.
Dobra. Z rzutu rożnego może się uda.
Podjąć prowadzenie.
Już tyle akcji miałem, ten koleś to jest jakiś dziecko farta.
Jednak dzięki doskonałej interwencji bramkarza nadal mamy remis.
O shit.
No strzela! Jest dośrodkowanie. Nie wyszło mu ta centra. Skuteczna interwencja obrony. No i udało się odzyskać piłkę.
A, cholera.
Obrońcy przewidzieli to zagranie. Jest strata.
On mu poda wysokie podanie, tak myślałem.
Wysokie podanie do Benzemy.
Benzema w tej Fifie to gówno. Tak więc jakoś się nie obawiam zbytnio.
Benzema. Już blisko pola karnego.
O Jezus, co ja odwaliłem.
Sorry, ziomuś, ale nie będziesz strzelał do mojej bramki.
Ach, prosto do celu, by zawsze tak to wyglądało.
Nieprzyjemnie. A, Piszczek. Piszczek, nie udało ci się obronić.
W większości indywidualnych pojedynków broni dzisiaj zwycięsko.
O, podaj chociaż. O, elegancko.
Brawo.
Błaszczykowski. A, Błaszczykowski popisał się. Czy dojdzie...
Strata piłki.
O, kurde, zaskoczył mnie, bo myślałem, że poda...
Sergio Busquets. Złe podanie, strata w środku pola.
Zmarnowałem to. A!
Modric.
Cholera.
Przejęli piłkę po pasie.
O, shit. Dobra. Jeżeli uważacie, że popełniam jakieś większe błędy, napiszcie, bo chętnie was wysłucham. Ja bardzo lubię grać w FIFA i chciałbym być jeszcze lepszy. Znaczy nie mówię, że jestem dobry, natomiast może nie jestem słaby, o. To nie ma sensu. Ale cicho, jest dobrze. Kurde, mojego tutaj Elię wywalacie. On biedny biegać już nie potrafi.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Aj. Dobra.
No, może być groźnie. No, blisko do bramki.
No, Piszczek trochę za agresywnie. Już widziałem.
Diego Costa. Niebezpieczny strzał.
Łap to, łap to! Fuck! Kurwa! Weidenfeller, nie potrafisz wstać i złapać piłki za kret. Dobra.
Pięknie.
Nie, ryj małpiszona.
Zaowocowało zdobyciem gola.
Nie.
Udana interwencja.
Obraziłbym tutaj małpiszona. Ten Diego Costa wygląda w tej Fifie jak dupsko pawiana takie.
Ale znakomicie
Jeżeli mamy mówić o małpach, to on jedynie to może mieć coś z tym wspólnego. Taki... Nie podoba mi się jego twarz zupełnie. Taki tępy ryj, o. Dobra. O, jest, dobra.
No, blisko pole karne. Piłka w pole karne.
Jest! Kurde, znowu tak samo. <laughs> Tutaj uczymy no swoich środkowych pomocników, jak mają strzelać bramki.
Piękny gol strzelony głową.
Dobra.
Nigdy nie
Musiałem, on ma w sumie tego małego tam obrońcę. Ja nie wiem, czy to był obrońca, czy to był jakiś pomocnik, natomiast
mniejszych szans bramkarzowi.
lajtowo sobie tutaj to poradziłem.
Po tym pięknym golu mamy remis. Ładny mecz i wielkie emocje.
Kurde, to nie jest jakiś specjalnie dobry i przydałoby się... O, shit!
Będzie strzał.
Fuck! No i teraz niestety tutaj z rzutów rożnych jest Piqué i na niego trzeba będzie uważać bardziej. O Boże. Co to było?
Dobra.
Ładnie główkuje.
O, fuck.
Ilkay Gündogan. Sergio Busquets.
Mogłem to lepiej rozegrać, bo teraz jest kontra i nie wiem, co z tego będzie.
Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie.
Dobra. Jakieś brzydkie lagi, ale to ten koleś jakieś ścinki ma, bo...
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien twardo
Tak jak widzicie, jest obraz, wszystko spoko. Że tak powiem, ładnie idzie.
Piłce Xabi Alonso.
Ja to zrobię tak.
Strata i
Wiedziałem, że on tędy pobiegnie.
Jakub Błaszczykowski.
Dobra, puścimy tutaj Diego.
Blisko pole karne. Dobre dogranie.
Kurde, szkoda. Idealnie, idealnie zagrałem. No, przejmij to.
Od dłuższego czasu utrzymuje się wynik remisowy.
Wow, ale to było piękne.
Końcówka będzie pasjonująca.
Fuck. Dajmy ofensywny, może nam się to uda wygrać.
Benzema. Modric.
Dobra, zrobimy to tak, że...
Xabi
O, fuck.
Ma szansę wygrać tę akcję.
Razan jest przy piłce i...
Szkoda, że przejąć niewiele brakowało.
Dobra.
Dobra interwencja obrony.
<laughs> Nie. Po raz kolejny zmaściłem akcję.
Mascherano.
A jest 87 minuta, więc możemy stracić. Albo wygrać.
Czy to wykorzysta?
Ja pierdolę, nie! 89. Dobra. Muszę teraz pokazać skilla i nadrobić to. Wszystkie bramki nadrobiłem, jakie strzelił od razu, a z tą pewnie będę miał problem.
Sytuacja może być decydująca. Ciężko straty w krótkim czasie.
No, <laughs> nie. Dobra, dajmy super ofensywny. Może doliczy 4 minuty, a może doliczyć jedną. Miejmy nadzieję, że będą No nie, no co za jebany debil. Sorry, ja już się zdenerwowałem.
Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Teraz mi strzeli jeszcze jednego.
Javier
Ej, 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 ej. Kurde. On teraz jak... Nienawidzę, jak ktoś gra na czas. To widać, że to jest jakaś tempa strzała bez skilla. Kurde. Przepraszam za nerwy. Przegrałem mecz przez to, że Modric no chciał sobie strzelić gola, no i mnie rozpieprzył. Dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie tą łapkę w górę, jeśli chcecie więcej FIFA. Jeśli nie, no po prostu napiszcie, że wam się nie podobało. Ale po prostu oglądajcie te materiały, bo tu nie chodzi o to, co robimy, tylko żeby po prostu pomóc. To na tyle. Trzymajcie się, pa, pa, cześć.